Cześć kochani, witajcie dziesiątego dnia Vlogmas. Już y, prawie połowa za nami. E, otwieram szybko kalendarz. Numer dziesięć. Numer dziesięć, wczoraj było dziewięć, tu jest dyszka. Co w naszym kalendarzu? Czerwień, super. To akurat przyjemny zapach. Dobrze, że nie biały, bo już kilka razy z pod rząd mieliśmy. Więc tak się prezentuje dziesiątka od Airwicka kalendarza adwentowego. W przyszłym roku może coś przyjemniejszego niż tylko tea lighty, ale to do przyszłego roku to jeszcze mamy cały rok. Dobra, idę robić śniadanko. Buziaki. Dzisiaj jajeczka, mam nadzieję, że wyszły mi na miękko, ale trudno tutaj wycyrklować. A w tle renderuję się dla Was kolejny odcinek Vlogmasa, tak naprawdę tego, który obejrzeliście już, mam nadzieję. Kochani moi, dzisiaj dziewiąteczka z kalendarza pralinkowego Wedel. Dziewiąteczka, dziewiąteczka. Widzicie? A, już widzę. Jest. O, krówka teraz wreszcie, bo było poprzednio coś innego. Mniam. No i pora na kalendarz adwentowy z Action, na ten kosmetyczny. Szukam dziewiąteczki. Jest tutaj na górze. No tu pierwsza, pierwsza z tych górnych, bo tak to dwudziestka, siedemnastka, piętnastka. Ojejku. Czekaj, to teraz ciężko otwierać. Mm, coś czarnego, czyż dla mężczyzn? Nie, jest to hand cream. Sweet Sparkle. Trzydziestka. No dobra, fajne. Nie ma kalendarza adwentowego bez kremu do rąk, jak to mówią. Więc fajnie, że się tutaj znalazło coś takiego. Lecimy dalej. I dziewiąty dzień w kalendarzu Konrada. Znalazłeś dziewiątkę?
Ja mam... Jest lacha.
Lacha dzisiaj.
O, ten się już łatwo otworzył. <gasps> Dziewiątka. Co to jest?
Prezencik.
Uwaga. Lotto! Wygraj sto tysięcy w gotówce. Wygrywają liczbę. Jakie?
Teraz musimy sprawdzić. A jakbyś wygrał, to by nas tu już tu nie było.
Aby było słodko.
Byśmy byli gdzie indziej.
Na Bahamach.
No raczej nie, ale na pewno gdzie indziej.
Dobra.
Dobra. No to dan, zdrapuj. Na szybciora, kochani, na szybciora, kochani, numer dziesięć otwieramy. Dzisiaj <clears throat> w ogóle herbata petarda, ani owocowa, ani nic takich herbat jakichś innych. Jest to Earl Grey, typowe Earl Grey, <clears throat> czyli taka herbatka, do której można dodać mleczka, dlatego tutaj mamy Londyn. No dobra, także dzisiaj czarny Earl Grey, jutro będzie ciekawiej. Zmykam. Przyszedł mój brat i gramy sobie w taką grę trochę jak czółko, takimi okularami. Także zabawa pełną parą. Może popcorn zrobimy? Dobra, no to idę popcorn. Mam takie chipsy do spróbowania. Łap, Julek.
Nie wiem, co jeszcze kategoria może być.
Znasz na smak?
Solidna gra.
Buty numer jeden, tak się prezentują na Konrada.
Wygodne, smukłe, idealne.
Fajne mają kolor, bo są takie niebiesko-granatowe z pomarańczowymi dodatkami.
Czuję się wyższy.
Fajnie się prezentują, nie?
Dokładnie.
Teraz numer dwa. Model numer dwa. Bardziej sportowy look.
Tam, tamta podeszwa była twardsza.
Casualowy.
Ta jest miększa.
Taka bardziej zimowa, wiesz.
Ta jest miększa, ale te buty są inaczej. Luzu jest trochę więcej, będę musiał sobie ściągnąć.
Mi się podoba propozycja numer jeden bardziej. A wam? Dajcie znać w komentarzu. O tobie?
Jedynka.
Też jedynka?
No.
Ale te zostają, czy...
Tak, zostają.